Despotyzm, despotyzm, arogancja,
Zrobiono taką czystkę, że do tej pory ja czegoś takiego nie widziałem.
To już jest kontuzja nieodwracalna już. Będę się z tym borykać do końca życia.
Okazało się, że na kompanii mamy pchły.
Panie generale, dowódca uroczystości podpułkownik Sylwestrza melduje.
Z rektorem Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu, generałem Dariuszem Skorupką, trudno się spotkać. Podczas naszej pierwszej wizyty na tej największej w Polsce wojskowej uczelni w marcu wystawił do rozmowy zastępstwo. Za drugim razem w sierpniu nie udało nam się nawet przekroczyć bramy. Zamiast tego dostaliśmy es em es a od rzecznika. W kwestii ewentualnych zapytań proszę o kontakt mailowy. Szkoda, bo oprócz rektora Skorupki i jego bliskiego otoczenia chcą z nami rozmawiać niemal wszyscy, od studentów po kadrę naukową. Według nich sytuacja na głównej wojskowej uczelni w kraju jest tak zła, że nie da się dłużej milczeć. Na początku lipca na kampusie uczelni doszło do regularnych zamieszek. Według studentów i kadry przyczyną złej sytuacji są katastrofalne działania władz A W L-u na czele z rektorem Skorupką. Na to stanowisko w styczniu dwa tysiące szesnastego roku mianował go ówczesny minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. Nowy rektor, wcześniej dziekan na tej samej uczelni, został przyjęty przez kadrę z dużymi nadziejami.
Rektorem został człowiek od nas. Zawsze był ktoś z zewnątrz, więc cieszyliśmy się wszyscy naprawdę, że coś się zmieni, coś, jakieś nowe życie do uczelni wejdzie.
To, co naprawdę weszło na uczelnię, zaskoczyło wszystkich.
despotyzm, despotyzm, arogancja. Świętością każdej uczelni jest galeria byłych rektorów. Świętością. Tu y, nastąpiła rzecz dla mnie niewyobrażalna. W momencie, kiedy stał się rektorem, pozdejmował wszystkich swoich poprzedników. Historia uczelni rozpoczęła się od Skorupki sztuk lat.
W odpowiedzi na nasze pytanie uczelnia twierdzi, że zdjęcia zostały zdjęte ze względu na remont całego budynku. Co innego mówią nasi rozmówcy, a także zdjęcia wciąż pustych ścian w budynku tuż po remoncie. Ściągnięcie obrazów byłych rektorów ze ścian uczelni okazało się przygrywką do znacznie poważniejszych posunięć.
Zostałem wezwany do rektora Skorupki. Wyjął z szuflady kopertę. Poczułem się jak na filmie szpiegowskim. Z koperty wyjął druki ze screenami z mojego konta na Facebooku. To były krytyczne wpisy wobec Antoniego Macierewicza, Krystyny Pawłowicz, prezydenta Dudy. Nawet nie byłem ich autorem, po prostu je udostępniłem. Rektor Skorupka stwierdził, że ukarze mnie za to, nie wysyłając moich papierów na wyższy stopień oficerski. To przyspieszyło moją decyzję o odejściu z A W L.
W pytaniu do uczelni o wydruki z Facebooka omyłkowo napisaliśmy nazwisko rektora Skorupko zamiast Skorupka. Rzecznik skorzystał z tego, aby nie udzielać odpowiedzi na to pytanie. Historię z wydrukiem potwierdziło nam kilku pracowników dydaktycznych uczelni. Tuż przed rozpoczęciem nowego roku akademickiego rektor Skorupka przeszedł do radykalnych działań wobec niewygodnych profesorów.
Potraktował ludzi jak przedmioty. Pozwalniał wielu pracowników, jak na przykład generała Piętasa, który szkolił się w U S A, czy byłego komendanta A W L, generała Jaklewicza, który za dwa tygodnie miał obchodzić jubileusz. Oni poszli do sądu i wygrali. Uczelnia musiała oddać zaległe pensje, odprawy, wypłaty jubileuszowe z odsetkami oraz poniosła koszty sądowe. Rektor Skorupka bił rekordy, przegrywając nawet po trzy sprawy dziennie, ale później dalej zwalniał, nawet kobietę w ciąży.
Łącznie zostało zwolnionych lub odeszło kilkunastu wykładowców. Uczelnia przyznaje, że tylko trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku, tuż przed rozpoczęciem roku akademickiego, zostało zwolnionych dziewięciu wykładowców. Powód? Nowa strategia rozwoju wymagająca pewnej reorganizacji, w tym także kadrowej. Czterech ze zwolnionych wykładowców odwołało się do sądu. Uczelnia musiała wypłacić im łącznie ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, nie licząc kosztów sądowych.
Zrobiono taką czystkę, że do tej pory ja czegoś takiego nie widziałem po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wyrzucono trzon kadry dydaktycznej. Studenci się śmiali w twarz, że poziom merytoryczny jest wręcz dramatyczny. Odeszło wielu, wielu, no de facto z dziewięćdziesiąt procent wartościowych ludzi. Ja sam byłem kierownikiem zakładu, więc została garstka ludzi, z którymi mogłem współpracować.
Tymczasem byli wykładowcy zwracają uwagę, że w efekcie braków wywołanych zwolnieniami zaczęto im przydzielać przypadkowe przedmioty.
Wrzucamy wykładowcy jakiś przedmiot i czy on się na tym zna, czy się nie zna, nieważne, tak? My to nazywamy de facto trzy strony przed studentem.
Wykładowca przeczytał trzy strony książki przed studentem i wydaje się, że jest kompetentny do wykładania przedmiotu. Ja jestem tylko przykładem, ponieważ na chwilę po zwolnieniu jednego kompetentnego wykładowcy z przedmiotu bezpieczeństwo energetyczne, na chwilę mi ten przedmiot przydzielono i przez trzy lata wykładałem przedmiot bezpieczeństwo energetyczne, de facto za bardzo nie znając się na niczym, oprócz tego, że nie należy wkładać palców do gniazdka.
O kolejnej dużej aferze na uczelni informowaliśmy kilka miesięcy temu. Popularna wśród studentów wykładowczyni Agnieszka Taurogińska-Stich miała bronić prawdopodobnie pierwszego doktoratu w historii A W L. W swej pracy doktorskiej zajęła się kompetencjami przywódczymi. Jednak prowadzone wśród studentów uczelni badania wykazały, że po pierwszym roku studiów wskaźniki kompetencji przywódczych lecą wśród nich na łeb na szyję. Zaufanie do przełożonego spada o czterdzieści jeden procent, szacunek do symboli narodowych o trzydzieści pięć procent, a lojalność wobec przełożonego o dwadzieścia pięć procent.
Oczywiście te wnioski były znane. Nikt wcześniej nie zgłaszał jakichś wielkich zastrzeżeń, więc czułam się tu bezpiecznie. Jednak na już samym seminarium, kiedy zaprezentowałam wyniki, doszło do takiej sytuacji, gdzie no widać było duże zdenerwowanie komendanta. Komendant wstał i powiedział, że to jeszcze nie czas, że w takim razie tę pracę trzeba rozpinać i te niebieskie kartki tej pracy doktorskiej poprawiać wnioski i badania.
Innymi słowy, fałszować wyniki naukowe, co dobitnie wyraził prorektor do spraw naukowych uczelni doktor Adam Januszko w rozmowie z pracowniczką.
Pani sugeruje, że tych kompetencji właściwych mają nawet pracownicy w uczelni.
Bo my nie zajmowaliśmy się w ogóle kompetencjami przywódczymi dotychczas. Kompletnie.
Więc jak, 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 to się, jak to chce pani ujawnić, to wie pani, że to będzie katastrofa dla uczelni.
Czyli
Po ujawnieniu przez Onet tamtej afery rektor musiał pozwolić pracowniczce na obronę pracy doktorskiej na innej uczelni. Problemy z władzami A W L w nieunikniony sposób przekładają się na studentów. Z wewnętrznego meldunku uczelni, do którego dotarliśmy, dowiadujemy się, że wśród przyczyn rezygnacji studentów A W L z uczelni znajdują się rozczarowanie wynikające z dysonansu między kreowanym przez materiały promocyjne wizerunkiem żołnierza i służby, a rzeczywistością, niedostosowanie programów szkolenia do realiów służby na stanowisku dowódcy plutonu, zbyt mała ilość zajęć praktycznych, przedkładanie musztry nad umiejętnościami taktycznymi i strzeleckimi, czy frustracja związana z wyposażeniem w mundury i sprzęt wojskowy.
Sprzęt, umundurowanie, sprzęt, kiedy chodzi o szpej, no to on jest jeszcze z latów, z lat chyba nawet dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych.
Ten ośrodek jest tak zrobiony, że można na spokojnie zrobić zajęcia z topografii wojskowej, można to zrobić z rzutu granatem, tak? Takich właśnie, powiedzmy, bardzo praktycznych rzeczy, które się przydadzą w wojsku. Czy nawet w warunkach bojowych. Co ci ludzie po tym mają, po tych pięciu latach, kiedy cały czas będą dreptać na placu apelowym? Ludzie mają być przygotowywani do warunków bojowych, nie daj Boże, wojny, a my mamy dreptać, kurczę, krokiem defiladowym. Do czego? I po co i na co?
Uczelnia zasłania się oficjalnymi liczbami, według których musztra obejmuje mniej niż dziesięć procent zajęć praktycznych. Jednym z ważnych punktów wymienionych we wspomnianym meldunku były dramatyczne warunki socjalno-bytowe. Oto jedna z relacji.
Okazało się, że na kompanii mamy pchły. Na początku to było kilka osób pogryzionych, później było więcej tych osób pogryzionych. Zgłosiliśmy pierwszy raz do dowódcy. Minął tydzień, nic się nie zmieniło. Tych osób było coraz więcej i więcej. Zgłosiliśmy do dowódcy drugi raz, a dowódca mówi, dobrze, w takim razie robimy listę osób pogryzionych, żeby zobaczyć, jaka jest skala problemu. Zrobili listę osób pogryzionych, dowódca stwierdza, dobra, w takim razie te osoby, co, co są na liście, to są zapchlone, one nigdzie nie wychodzą, żeby nie rozprzestrzeniać epidemii. Nastał trzeci tydzień, znowu robią listę osób pogryzionych, nikt się nie wpisał.
Bo wszyscy chcieli wyjść na zewnątrz.
Dokładnie.
Uczelnia zaprzecza, aby to miało miejsce. Jednak fatalne warunki potwierdza kolejna studentka.
czterdzieści dziewczyn w kompanii, była tylko jedna pralka i trzy toalety.
To kiedy prałaś swoje rzeczy?
Z reguły w nocy. Żeby się dopchać do pralki, to trzeba było tak y, koło drugiej, trzeciej wstać, y, pójść do tej pralki, wyprać sobie rzeczy.
Na pytanie o liczby uczelnia pisze o odpowiedniej liczbie pralek, o toaletach nie wspomina nic, za to chwali się dużą liczbą natrysków.
W sumie to miętę wypadałoby oberwać. No.
Problem Urszuli jest jednak znacznie poważniejszy niż zarywane z powodu prania noce. Dziś tej byłej już studentce A W L po traumatycznych przeżyciach na uczelni pomaga dojść do siebie mąż.
Ula zaczynała dostawać po prostu ataków paniki o godzinie piętnastej, szesnastej w niedzielę, bo zaraz trzeba będzie wracać. Z każdym piątkiem reagowała coraz bardziej nerwowo. Nie mogła opuścić terenu jednostki, więc nie mogła kupić tych leków.
Leki oraz opieka lekarska były szczególnie ważne w sytuacji, do której doprowadziła uczelnia byłą studentkę.
Na jednych z zajęć poczułam bardzo kłujący ból w okolicach miednicy. Utrzymywał się on przez kilka dni, więc zgłosiłam to mojemu kapralowi i zostałam odeskortowana na izbę chorych. Ból jakby wyciszał się na jakiś czas, a potem znów uderzał. Bardzo utrudniało mi to aktywność fizyczną, więc Kupowałam leki przeciwbólowe i jakoś tak to szło. Dostałam wtedy już kilkakrotnie w sumie od mojej pani doktor skierowanie do specjalisty, ale wtedy pojawiły się pierwsze problemy z przepustkami. No, prosiłam wielokrotnie dowódcę o, o wizytę u lekarza. Moja pani doktor przyjmowała w bardzo określonych godzinach, czyli między godziną dziesiątą a dwunastą. I nie, nie było po prostu opcji, żebym w tych godzinach wyszła.
W odpowiedzi dla Onetu uczelnia twierdzi, że nie było przypadku, aby podchorąży wymagający przeprowadzenia badań lub konsultacji lekarskich nie otrzymał przepustki. Co innego mówią skany szeregu niezrealizowanych skierowań Urszuli do specjalisty poza uczelnią. Brak skutecznego leczenia spowodował zwyrodnienie biodra.
To już jest kontuzja nieodwracalna, już będę się z tym borykać do końca życia.
Sytuacja na uczelni odbiła się także na psychice studentki.
Na drugim roku popadłam w depresję. Wielokrotnie dostawałam skierowania do poradni zdrowia psychicznego, które również nie zostały zrealizowane, aż do momentu, w którym do szpitala odwiozła mnie karetka. Był to proces, w którym stawałam się tak naprawdę wrakiem człowieka. Cała ta sytuacja wpłynęła również na moje oceny, które leciały na łeb na szyję. I na koniec pierwszej sesji drugiego roku dostałam informację o wydaleniu mnie z uczelni ze względu na niespełnienie wymogów dydaktycznych.
Na serię pytań dotyczących studentki uczelnia odpowiada w zadziwiająco jednolity sposób. Postawa jej władz dziwi również specjalizującą się w problematyce wojskowej prawniczkę.
Mieliśmy zarówno nadużycie prawa, złamanie prawa, jak i nadużycie pewnych zasad moralnych, etycznych. Uczelnia zamiast uderzyć się w pierś i powiedzieć, przepraszamy, tak, rzeczywiście przyczyniliśmy się do tej sytuacji, doprowadza do sytuacji, w której skreśla moją klientkę, klientkę z listy studentów i obciąża ją kosztami zakwaterowania i pobytu na uczelni. Twierdząc, że ona zawiniła w tej sprawie, nie widząc w ogóle związku przyczynowo-skutkowego. A tutaj bezapelacyjnie mamy sytuację, w której nie zaliczyła semestru ze względu na dolegliwości fizyczne, czyli ze względu na coś, do czego doprowadziła uczelnia. Byłam w dużym szoku, że uczelnia, która, tak jak pan redaktor powiedział, miała i ma w założeniu kształcić elity i reprezentować tak naprawdę pewien poziom, tak moralny, jak i prawny, odnosi się do sytuacji w zasadzie w sposób jednoznaczny. Nie, my nie mamy sobie nic do zarzucenia, nie mamy o czym rozmawiać, co najwyżej możemy rozłożyć coś na raty.
Rektor Dariusz Skorupka nie ma sobie nic do zarzucenia w kwestii zarządzania największą uczelnią wojskową w Polsce. Kiedy chcieliśmy porozmawiać z rektorem, nie znalazł dla nas czasu. Za to następnego dnia po naszej wizycie we Wrocławiu wszyscy pracownicy uczelni dostali pismo z zakazem wypowiadania się w mediach.